Cześć i dzień dobry. Witamy Was z warszawskiego biura Just Join IT i Rocket Jobs, gdzie gościmy dziś wybitną postać ze świata technologii, Jacka Sadowskiego, który jest Head of Data Science w Bayer Digital Hub. Zgadza się?
Zgadza się, <laughs> witam wszystkich. Dzień dobry.
Tak, Jacku, jesteś niesamowitym autorytetem w obszarze sztucznej inteligencji i o tym w sumie będziemy dzisiaj rozmawiać, o szansach i perspektywach, jakie mamy w Polsce na rozwój sztucznej inteligencji, bo miesiąc temu gościliśmy tutaj w naszym biurze pierwszy w Polsce hackathon OpenAI, którego byliśmy partnerem. No i właśnie to jest taki troszeczkę impuls do tej rozmowy, bo i w OpenAI Polacy są ważnymi postaciami, a mimo wszystko no, Polska w tym świecie tych technologii jeszcze tak dopiero zaczyna się rozglądać, w którą stronę powinna pójść. A ty jesteś człowiekiem, który wie, jak to wszystko działa i dlatego jestem zaszczycony, że możemy dzisiaj porozmawiać i zadać ci parę pytań. Ale może na wstępie byś opowiedział, proszę, o swojej roli w Bayerze. Jak to wygląda, co wy na co dzień robicie, bo tak naprawdę jesteście firmą, która ma w celach wpisaną walkę z głodem na świecie, co zawsze mi się bardzo podoba, kiedy tylko rozmawiam z kimś od was, to jest takie dość wyjątkowe. W każdym razie opowiedz proszę plus minus, jak to u was wygląda, czym się na co dzień zajmujecie.
No ja osobiście razem z moim zespołem budujemy modele AI, czy modele zaawansowanej analityki, bo to nie jest tylko AI. AI to jest teraz takie szerokie pojęcie, pod które się podkłada wszystko, bo ono jest modne. Ale prawda jest taka, że tych modeli, które pomagają analizować rzeczywistość, tak, przewidywać rzeczywistość, optymalizować rzeczywistość, czy właśnie tak symulować taki ludzki tok rozumowania, to jest więcej, tak? Bo to są modele optymalizacyjne, prognostyczne, to są modele wszelkiego rodzaju, gdzie kategoryzujemy różne rzeczy i to jest takie klasyczne machine learning, ale to jest też ten nowsze AI, tak? Które zostało gdzieś umożliwione poprzez pojawienie się narzędzi takich jak ChatGPT, gdzie mamy pretrenowane modele bazowe takiego szerokiego zastosowania. Więc mój zespół buduje te modele takie bardziej klasyczne i korzysta z tych modeli szerokich do tego, żeby rozwiązywać problemy. Tak? I problemy oczywiście biznesowe i mówisz, tak, zlikwidowanie głodu na świecie. Bayer składa się z trzech dywizji. Jedna to jest Crop Science, druga to jest Pharma i trzecia to jest Consumer Health. Ja osobiście zajmuję się problemami z obszaru Consumer Health, czyli konsumentów i takiego, nazwijmy to, zachowania dobrego zdrowia dla tych konsumentów, ale moi koledzy w Digital Hub i koleżanki też zajmują się obszarami Crop Science i Pharmą, tak, czyli lekami takimi na receptę.
No właśnie, to są naprawdę niesamowite rzeczy. Biorąc pod uwagę też, że ten temat AI w sumie w Polsce teraz jest taki, czy tam na świecie jest przez odkąd się pojawiły LLM-y, jest taki bardzo rozgrzany, a tak naprawdę to jest od wielu lat. Jak długo wy się tym zajmujecie jako firma?
My jako Digital Hub nie tak długo, bo chyba już 4 czy 5 lat Digital Hub istnieje, natomiast Bayer oczywiście dłużej.
No ale to mimo wszystko.
Natomiast no, prawda jest taka, że faktycznie obszar takiej zaawansowanej analityki, czy tych modeli machine learningowych, czy wcześniej to były jeszcze modele statystyczne, czy matematyczne, które robiły podobne rzeczy w trochę inny sposób, ale jakby cel był bardzo podobny, no to już są dziesięciolecia, tak? No. Ten machine learning pojawił się kilkanaście lat temu, tak w szerszym zastosowaniu i on trochę umożliwił takie bardziej biznesowe zastosowania tych modeli matematycznych i statystycznych w szerszym biznesie, bo kiedyś to było stosowane tylko w jakichś aktuariatach, bankach, a potem zaczęto to stosować szerzej. Pojawiły się jakieś gotowe narzędzia, biblioteki do tego, żeby te modele budować szybko i wygodnie. No i ostatnio, tak kilka lat temu, zaczęło się rozwijać te modele bazowe i to są już modele pretrenowane, więc tam już dużo mniejsza wiedza taka z obszaru matematycznego jest potrzebna, żeby zacząć z tych modeli korzystać.
Powiedz proszę, Twoim zdaniem, z Twojego doświadczenia, z Twojej perspektywy, jaką drogą powinna podążać Polska, aby stać się takim realnym graczem w tym świecie sztucznej inteligencji?
Są trzy obszary, gdzie Polska może próbować, że tak powiem, nadgonić i przegonić konkurencję. Pierwszy to jest obszar budowy tych modeli bazowych, tak? Czyli tych modeli w stylu GPT, tak? Czata GPT, gdzie mamy już pretrenowany model. To trenowanie takiego dużego modelu bazowego wymaga olbrzymich zasobów obliczeniowych, olbrzymiej ilości danych. I te modele są już trenowane przez no, zazwyczaj firmy amerykańskie czy na przykład chińskie. I tam jest bardzo trudno to nadgonić. Tak? Nie ukrywam, to wymaga olbrzymiej ilości pieniędzy i olbrzymiej ilości danych, a inne kraje, takie jak Stany Zjednoczone, właśnie Chiny, czy nawet Indie, Niemcy, Francja, Izrael, dysponują dużo większymi zasobami w tym obszarze. Więc tutaj będzie ciężko nadgonić i ciężko przegonić konkurencję. Drugi obszar to jest obszar takich węższych modeli, gdzie budujemy modele jakiegoś konkretnego zastosowania. Nie wiem, czy to do nawigowanie jakimiś autonomicznymi dronami, tak? Czy jakieś z obszaru medycyny do diagnozowania pacjentów. I te modele już dużo łatwiej zbudować. Dużo mniej danych wymagają i dużo mniej wymagają mocy obliczeniowych. I tutaj jest szansa, tak? Bo tych zastosowań jest bardzo dużo. Jeżeli uda się gdzieś jakąś specjalizację złapać, to wydaje mi się, że opierając się na tym, jakich ekspertów mamy w Polsce, tak? Czy to z obszaru właśnie matematyki, czy z obszaru IT, no to mamy szansę, tak? Tutaj nadgonić. No i trzeci obszar jest taki, żeby stosować te modele, które już istnieją, szczególnie te modele bazowe, szerokiego zastosowania. I tutaj też jak najbardziej, znowuż opierając się na fajnych zasobach IT, programistów bardzo dobrych, jakich mamy w Polsce, to stosowanie tych modeli do rozwiązywania już konkretnych problemów, czy to biznesowych, czy z jakiegoś obszaru, powiedzmy, administracji, tu jak najbardziej możemy zabłysnąć, tak? I w tym kierunku bym to widział. Widziałbym to w kierunku jak najlepszego, najskuteczniejszego stosowania tych modeli, żeby na tym się skupić i skupić się na tym, żeby budować takie modele w obszarach, gdzie one mogą najwięcej wartości przynieść. Takie mniejsze modele.
Dokładnie. No w sumie, <clears throat> jak zawsze, nasi specjaliści i wybitni ludzie to nasza główna siła w Polsce. <laughs> No cóż, ale miejmy nadzieję, że właśnie te dwa obszary, które możemy ruszyć bez większych budżetów, będą się dobrze rozwijały. <clears throat> A jakbyś mógł zlokalizować twoim zdaniem takie największe przeszkody, największe bariery, które stoją w rozwoju AI, to będzie bardziej, nie wiem, prawo, czy właśnie ten brak finansowania? Jak uważasz?
Mi się wydaje, że to są jednak finanse i dane, tak? Bo po pierwsze to trzeba mieć pieniądze, żeby na tym się skupić. A nie ukrywajmy, nawet jak z perspektywy jakiejś firmy, która ma się czymś zająć, ma gdzieś jakby na coś przeznaczyć swoje pieniądze, to jest spora szansa, że ta firma postanowi przeznaczyć te pieniądze na inne tematy niż AI dla firmy w Polsce.
Bardziej ważne w tym momencie. Nie?
Mam wrażenie, że firmy w Polsce muszą jeszcze nadgonić dużo innych zaległości niż tylko AI i często priorytetyzują właśnie te inne, mniej takie długoterminowo strategicznie istotne zastosowania. Nazwijmy to, AI jest długoterminowo strategicznie bardzo ważny, ale w krótkim terminie niekoniecznie musi się przełożyć
No tak, dokładnie.
na jakąś przewagę konkurencyjną. Więc jedno to jest jakby umiejętność takiego zarządzania tymi pieniędzmi w taki sposób, żeby widzieć te szanse takie długoterminowe.
Druga sprawa to są dane. I tutaj no, nie ma AI bez dobrej jakości danych, a znowuż mam wrażenie, że w Polsce to zbieranie tych danych, czy to nawet przez administrację państwową i jakieś umożliwienie korzystania z tych danych, no bo nie ukrywajmy, ta administracja państwowa ma największy dostęp do tych danych i potencjalnie może je najbardziej otworzyć dla ogółu, też jest trudne. Tak? Znaczy, no nie ma po prostu wiedzy, nie ma inicjatyw, które do tego prowadzą. Na Zachodzie, na przykład w Stanach Zjednoczonych, to też jest dużo bardziej rozpowszechnione. I jak polscy naukowcy robią jakieś modele, to zazwyczaj <laughs> robimy te modele na zbiorach amerykańskich, a nie na zbiorach polskich.
No właśnie, to jest trochę smutne, ale cóż, miejmy nadzieję, że to się <clears throat> kiedyś zmieni. Dobrze, a jakbyś mógł powiedzieć z Twojej perspektywy, jakie działania powinny zostać podjęte w Polsce teraz? Takie najbardziej istotne, które mogłyby nam wywołać taką największą różnicę i spowodować, żeby nasi młodzi specjaliści nie wyjeżdżali za granicę, tylko szukali po prostu miejsc pracy i rozwoju kariery tutaj lokalnie.
Ja jestem zdania, że dla specjalistów IT w Polsce żyje się już dobrze. Tak? To nie jest tak, że nasi pracownicy z obszaru IT, a szczególnie AI, bo nie ukrywam, w AI-u jak się pojawia słowo AI, to od razu wynagrodzenie też idzie w górę.
No właśnie.
Jest modny temat. Tak. Natomiast clue jest takie, że żyje się tym ludziom dobrze w Polsce. Tak? Kasa się zgadza. I teraz drugą rzeczą, jak kiedyś byłem na szkoleniu menedżerskim, to mi powiedzieli, że żeby dobry zespół zbudować, to po pierwsze kasa się musi zgadzać, a po drugie trzeba zacząć dawać tym ludziom fajne wyzwania, pozwolić im pracować z fajnymi ludźmi i w fajny sposób, tak? Także pieniądze się już zgadzają, teraz czas na kolejny etap, czyli wyzwania, czyli inni ludzie, którzy też potrafią robić to, co ja bym chciał robić i dzięki temu jest jakiś taki element wymiany wiedzy, budowania tej wiedzy wspólnie, a nie jako ja pojedynczy kontrybutor i muszę o wszystko sam dbać.
Dobre zespoły.
Więc na tym bym się skupił. Tak, czyli znowuż jest jakaś kwestia pojawiania się w Polsce może sponsorowanego przez państwo, może sponsorowanego przez jakieś instytucje naukowe, może też firmy, które tutaj działają na rynku, możliwości realizowania ciekawych projektów i pieniędzy na realizowanie tych ciekawych projektów, czy to właśnie rozwoju tych modeli węższego przeznaczenia, czy ciekawego stosowania modeli bazowych. I druga sprawa, właściwa edukacja ludzi, którzy tutaj wchodzą na rynek pracy, żeby położyć taki większy nacisk na to, że ci ludzie Muszą potrafić stosować AI. Tak? Niekoniecznie wszyscy muszą potrafić to AI budować, te modele budować, ale stosować i teraz jest zdecydowanie niedostosowany do tego systemu <laughs> edukacji.
Ale przynajmniej
Tak? System edukacji jest dostosowany do tego, żeby właśnie unikać stosowania modeli AI, a jest położony nacisk, że ty masz to sam w swojej głowie wszystko przetworzyć. No ale prawda jest taka, że przyszłość wygląda w ten sposób, że ludzie mają narzędzie i będą z nich korzystać. Tak?
No tak.
Kiedyś człowiek miał młotek i do wbicia gwoździa korzystał z młotka. Teraz człowiek ma model AI i do zrobienia rzeczy, do których nadaje się model AI, będzie korzystał z modelu AI. I trzeba to przyjąć, przetrawić, tak? I zacząć uczyć ludzi, jak z tego modelu AI korzystać.
No, masz pełną rację. Ja myślę, że a propos naszego systemu edukacji to jeszcze trochę poczekamy. Ja miałem problem z używaniem kalkulatora naukowego w technikum, <laughs> więc myślę, że na <clears throat> włączenie AI do systemu edukacji trochę poczekamy, ale oby jak najkrócej.
No właśnie.
Jest rozmowa o usunięciu obowiązkowej matury z matematyki. To może się powinna pojawić rozmowa o tym, żeby wprowadzić chociaż godzinkę tygodniowo takiego praktycznego zastosowania sztucznej inteligencji w życiu codziennym, bo wydaje mi się, że to by mogło młodym i tak się bardzo przydać, bo przecież i tak wiemy, że używają.
Pełna zgoda.
Dobrze. A propos tych właśnie zastosowań, bo wspomniałeś o medycznych, to jest wasza głównie działka, ale jakie twoim zdaniem zastosowania są najbardziej potrzebne tu i teraz? W sensie takim, że najbardziej odpowiadają na potrzeby społeczeństwa, może w jaką stronę się warto skierować, bo podejrzewam, że te zdrowotne to jest jeden z takich głównych obszarów, bo wiadomo, że tutaj jest bardzo duże pole, ale oprócz tego, jak uważasz, gdzie AI mogłoby najbardziej poprawić efektywność firm i też ludzi jako obywateli?
Jeśli chodzi o społeczeństwo, to wszystkie zastosowania właśnie do takich problemów z zakresu administracji publicznej.
No tak.
Wszędzie tam, gdzie niewydolność instytucji publicznych może zostać poprawiona poprzez zastosowanie AI, tam bym szukał. Tak, nie wiem, przykładowo jakieś planowanie przestrzenne. Wszyscy narzekamy na to, że ład przestrzenny w Polsce jest jaki jest.
No tak.
Bardzo długo trwa, żeby, nie wiem, plan zagospodarowania uchwalić, czy żeby dostać zgody na jakieś, nie wiem, budowę czy cokolwiek. Te wszystkie procesy gdzieś mogłyby być przyspieszone poprzez zastosowanie AI. I tych obszarów takich w administracji publicznej jest bardzo dużo. Znaczy jest to trudne, żeby administracja publiczna była w stanie skorzystać z tego AI, żeby tu poprawić, ale moim zdaniem jakby Potencjalnych uzyskanych korzyści dla społeczeństwa to jest to miejsce. Jeśli chodzi o przedsiębiorstwa, to trzeba zacząć od takich typowych zastosowań tych modeli ogólnego przeznaczenia. Tak? Czyli jakieś zarządzanie wiedzą, wsparcie takiej wydajności indywidualnej, produktywności pracownika, bo to są obszary, gdzie najłatwiej zastosować AI. Nie ma tam jakichś znowuż dużych barier wejścia, jeśli chodzi o wiedzę. Trzeba się nauczyć promptować, trzeba jakiś model schostować, żeby ci pracownicy mieli do niego bezpieczny, wygodny dostęp i tyle. Tak? I nie trzeba mieć bardzo zaawansowanego zespołu zajmującego się AI-em czy budową modeli AI, żeby już to osiągnąć. Więc z perspektywy firm od tego trzeba zacząć, no a potem można kontynuować. Teraz jakby jeszcze niedawno z modeli tych ogólnego przeznaczenia korzystało się tak, że tam był czat, rozmawiało się z czatem i ten model dawał ci odpowiedzi, taki jakby z człowiekiem rozmawiał. Ale teraz coraz popularniejsze staje się budowanie agentów AI. Tak?
Tak.
Budujemy agentów AI, którzy mają w swoim sercu ten model językowy, ale dysponują całym szeregiem narzędzi.
Językowy.
Tak? Te narzędzia to są takie niezależne programiki czy funkcje jakieś, z których agent może skorzystać w sposób inteligentny, tak? To znaczy cały reasoning jest po stronie tego modelu językowego i poprzez ten model językowy ten agent jest w stanie wybrać te narzędzia, z których ma skorzystać do rozwiązania problemu, który został mu przedstawiony jako ten do rozwiązania. Tak? I ci agenci mogą działać niezależnie, korzystając z jakiegoś całej gamy tych narzędzi. Mogą też działać w jakichś sieciach z innymi agentami, żeby te problemy rozwiązywać. To jest kolejny krok. I to tak naprawdę dobrze zrobione jest w stanie pokryć bardzo duży obszar zastosowań różnych, udoskonalania różnych procesów biznesowych w przedsiębiorstwach. Tak, to jest dość trudne, no bo tu już wchodzi programowanie, budowa tych sieci i właściwy podział tego dużego problemu, tego dużego procesu na mniejsze procesy, z którymi jakoś sobie trzeba poradzić, ale tu wydaje mi się jest też przyszłość, taka dużoskalowa, wielkoskalowa przyszłość zastosowania AI. I to jest też fajne, bo <clears throat> jakby cała architektura tego rozwiązania jest ciekawa. Po pierwsze jest standardowy sposób komunikowania się pomiędzy agentem a toolami, więc raz stworzony tool może być wykorzystany przez wszystkich agentów, niezależnie tak naprawdę od technologii, w których zostali ci agenci zbudowani. Po drugie jest też standardowy protokół komunikowania się pomiędzy agentami. I znowuż agenci są w stanie ze sobą gadać i razem rozwiązywać problemy, niezależnie od tego, w jakiej technologii powstali, kto ich zbudował i tak dalej. Także tak długo jak te standardowe protokoły komunikacyjne są zachowane, to mamy możliwość naprawdę dużego skalowania i reużywania komponentów.
Super. A myślisz, że właśnie a propos takich rozwiązań, które najbardziej by się przełożyły w przedsiębiorstwach na zwiększenie efektywności, bo to przecież może być cokolwiek, chociażby właśnie ten wspomniany research wiedzy, gdyby wszystko porządnie podłączyć i każdy mógł sobie wpisać, no to unikamy tych dziesiątek pytań, czy chociażby, nie wiem, wsparcie w pisaniu maili z odpowiednią narracją zaciągniętą z naszych poprzednich wiadomości i tak dalej. To są niby drobne rzeczy, ale realnie na skali przedsiębiorstw, gdzie ktoś codziennie pisze te maile przez parę godzin, no to może być. <laughs> No tak.
Ja widzę inny problem z tymi mailami. Ja mam wrażenie, że od kiedy się pojawił AI, to ludzie piszą więcej maili i dłuższe maile. I teraz napisać łatwo, tylko potem trzeba to jeszcze przeczytać, tak?
No tak.
Więc istnieje <laughs> ryzyko, że jedni będą pisać maile przy pomocy AI, a drudzy przy pomocy AI te maile analizować i wyciągać z nich to, co trzeba tam się dowiedzieć z nich.
A ja czytać, no.
Także trochę tam jest ślepy zaułek.
No tak.
Ja się tego obawiam osobiście. Wolę unikać długich maili, wolę, żeby były konkretne i to the point.
Tak.
No tak, trzeba ludzi też tego uczyć.
To zdecydowanie tak. Trzeba też pamiętać właśnie o tej jednej naczelnej zasadzie, czyli ludzie niestety nie czytają w obecnych <laughs> czasach. Raczej skanujemy, jak jeżeli to jest mail w pracy, to raczej skanujemy go wzrokiem, nie? Więc im krótszy, im bardziej to the point, tym lepiej. Dobrze, a czy uważasz, że społeczeństwo czy biznes w jakikolwiek sposób boi się AI i czy można by coś, jeżeli tak, to czy można by coś zrobić, żeby ten strach właśnie zmniejszyć i ich bardziej zachęcić do tego, żeby w te rozwiązania wchodzić, bo wspomniałeś wcześniej o tym, że jakby nie jest to taka potrzeba pierwszego rzędu, tak, że po prostu zgodnie z prawdą zdecydowanie polskie przedsiębiorstwa mają więcej problemów bardziej, że tak powiem, na teraz i to AI stoi gdzieś tam w drugim szeregu. Myślisz, że warto by było i jest coś, co można by zrobić, żeby bardziej zachęcić właśnie do tego, żeby firmy interesowały się tymi funkcjonalnościami, chociażby prostymi agentami, które mogłyby zwiększyć ich wydajność?
To tak, jeśli chodzi o jakieś obawy, które firmy czy społeczeństwo mogą mieć, to tak, wydaje mi się, że firmy nie mają obaw, tylko znowuż nie mają tego na liście priorytetów i bardziej trzeba walczyć o priorytetyzację AI niż odczarowywać w jakiś sposób AI.
No tak. Walczyć o priorytetyzację po prostu.
Jeśli chodzi o społeczeństwo, to owszem, obawy są, tak? Pojawiają się obawy, że AI będzie pozbawiać miejsc pracy, że będzie, nie wiem, powodować jakieś dziwne zmiany w społeczeństwie, których nikt nie oczekiwał i będzie się to działo w bardzo szybkim tempie i społeczeństwo się nie zdąży dostosować. I to są obawy gdzieś poniekąd uzasadnione, tak? Może tak się zdarzyć, tylko że mam wrażenie, że my koncentrujemy się na tych obawach, a nie koncentrujemy się na tym, jak właściwie rozwinąć to AI, żeby te rzeczy nie nastąpiły. To trochę wynika z tego, że te osoby, które społeczeństwo prowadzą przez tą rewolucję AI, politycy zazwyczaj, Często nie mają dostatecznie dobrej wiedzy z obszaru AI, żeby rozmawiać o rozwoju AI. Raczej mają wiedzę, która pozwala rozmawiać o zagrożeniach na temat AI niż na temat jego rozwoju. I w związku z tym robią to, co naturalne, gdzie czują się dobrze, czyli rozmawiają o zagrożeniach. I tak trochę straszą to społeczeństwo, a to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby właściwie zarządzić tymi ryzykami i to jest właśnie rola polityków i oni powinni w zaciszu swoich gabinetów skupić się na zarządzaniu tymi problemami i niebezpieczeństwami, a ze społeczeństwem rozmawiać o tym, jak ten rozwój AI może wszystkim pomóc, tak? W budowaniu dobrobytu i w sprawianiu, żeby praca, którą my realizujemy, była przyjemniejsza, a nie żeby jej nie było. Tak? No bo jakby rewolucja też polega na tym, że pewne powtarzalne zajęcia się zastępuje. Kiedyś była rewolucja przemysłowa i zastąpiono powtarzalne zajęcia takie fizyczne, które człowiek realizował. Teraz ta rewolucja AI może pozwolić zastąpić powtarzalne zajęcia takie kognitywistyczne, takie poznawcze, które normalnie człowiek musiał realizować. Trzeba się zastanawiać, jak maksymalnie z tego skorzystać, jednocześnie przy pomocy tego nowego narzędzia, jak dać ludziom możliwość rozwoju w tych jeszcze ciekawszych obszarach.
Dokładnie. Dobrze. A mamy w Polsce właśnie ten sektor open source, który powiedzmy w porównaniu do tego państwowego jest całkiem ambitny i dobrze, dobrze mu idzie. Chociażby, jak rozmawialiśmy wcześniej, jest Bielik. Mamy tutaj model zbudowany w sumie wolontariacko. I ciekaw jestem, czy Twoim zdaniem pomiędzy takimi inicjatywami właśnie społecznymi, czy open source, a korporacjami technologicznymi jak Bayer, jest możliwość i szansa na jakieś takie współpracę? Myślisz, że to jest coś takiego możliwego i pożądanego? Czy istnieje jakiś sposób na taką symbiozę tych inicjatyw właśnie open source z korporacjami technologicznymi, czy to raczej ciężka rzecz?
Wydaje mi się, że istnieje taka możliwość. Open source od zawsze, powiedzmy, dominował w IT. Wydaje mi się, że wszystkie największe i najważniejsze rzeczy w IT zaczęły się jako open source, nie ukrywajmy, a dopiero potem gdzieś tam zostały dalej przejęte i dalej rozwijane i trochę zamknięte przez korporacje. <clears throat> I to dobrze, tak? Znaczy potrzeba tutaj naprawdę dużego potencjału intelektualnego i takiego skupienia na danym projekcie. Korporacje nie zawsze sobie na to mogą pozwolić, na to skupienie. Potencjał intelektualny całego społeczeństwa jest większy niż wąskiej grupy pracowników jakiejś określonej korporacji, więc zawsze ten open source ma szansę pozyskać lepsze zasoby i większą koncentrację na jakimś dużym celu, z jakimś długą perspektywą jakiegoś zwrotu, niż niż korporacja. Tak? Więc ten open source zawsze będzie moim zdaniem podstawą do takich dużych badań, a korporacje powinny z tego open source'a korzystać, żeby dalej udoskonalać pewne rzeczy. Mogą też, są takie modele komercjalizacji open source'a, gdzie my tak naprawdę opieramy się na rozwiązaniu open source'owym, a potem dodajemy do niego dodatkowe feature'y, które sprawiają, że ono jest takie bardziej odnajdujące się w otoczeniu korporacyjnym, tak, jest, nie wiem, stabilniejsze, bezpieczniejsze, lepiej wsparte, lepiej udokumentowane i na tym można budować jakimś potem produkt komercyjny i tak korporacje robią i tak widzę tutaj również to w AI, bo AI to jest dalej programowanie i z odrobinką matematyki, tak?
W świecie biznesu.
To nie różni się aż tak bardzo, tak znacząco od takich zwykłych zagadnień programistycznych.
Jasne. Jacku, bardzo Ci dziękuję, ale jeszcze na koniec chcę Ci zadać takie w sumie też ważne pytanie, bo szukacie dużo ludzi do zespołu. Ja o tym dobrze wiem, bo współpracuję z Wami długo, widzę na Just Join IT bardzo dużo Waszych ogłoszeń. Jakbyś mógł tak krótko powiedzieć, dlaczego warto u Was pracować?
Odniosę się do tego, co już mówiłem wcześniej w rozmowie, tak? Fajnie jest pracować, jak ma się wokół siebie ludzi, którzy podobnie myślą jak ty i jak ma się problemy do rozwiązania, które są wyzwaniem, które pozwalają mi się rozwijać intelektualnie, które pozwalają realizować naprawdę ciekawe rzeczy i też rzeczy potrzebne. I wydaje mi się, że pracując w Bayerze, w Digital Hubie, właśnie ma się to, tak? To znaczy jest u nas mnóstwo naprawdę prawdziwych fascynatów AI-a, czy jakichś zagadnień programistycznych, czy jakichś zagadnień modelowania. Jest u nas bardzo dużo fajnych wyzwań, ciekawych projektów, które są naprawdę innowacyjne. My w Digital Hubie pracujemy ręka w rękę z globalną korporacją. To nie jest jakieś centrum takie usług wspólnych, które gdzieś realizuje jakąś mało ważny proces biznesowy. My naprawdę robimy rozwiązania, które są w sercu Bayera. W zeszłym tygodniu byłem spotkać się z zarządem Bayer Consumer Health po to, żeby rozmawiać z nimi o rozwoju strategii właśnie AI-owej i agentów AI. I my będziemy budować tych agentów, którzy będą wspierali realizację kluczowego procesu dla Bayer Consumer Health. Będziemy to robić rękami Polaków tutaj w Digital Hubie. Więc ta ekspozycja na te ciekawe tematy, które są naprawdę w samym sercu tej korporacji jest bardzo duża u nas. Więc wydaje mi się, że to jest najlepsza reklama tego, żeby przyjść dla nas pracować, dlatego że naprawdę będziemy robili ciekawe rzeczy, które mają silne wsparcie i korporacji i które będziemy realizowali z ciekawymi ludźmi, fajnymi ludźmi, którzy też mają dużą wiedzę i tą wiedzę można razem tworzyć.
Super. Oby więcej takich organizacji jak wy. A każdego też zachęcam do obejrzenia waszych ofert i zaaplikowania. Bardzo Ci dziękuję. To była dla mnie wielka przyjemność i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.